Leczenie kanałowe jest zabiegiem umożliwiającym zachowanie w jamie ustnej pacjenta zębów martwych, takich z bardzo głęboką próchnicą, a także zębów, w których rozwinęło się nieodwracalne zapalenie miazgi. Zabieg ten polega na usunięciu z zęba miazgi, czyli tzw. nerwów, dokładnej dezynfekcji zęba, a potem wypełnieniu go za pomocą specjalnie do tego dobranych materiałów. Żeby wykonać ten zabieg precyzyjnie, niezbędne jest zastosowanie mikroskopu zabiegowego. Takim sprzętem dysponujemy w atelier dentystycznym formo. Użycie tego sprzętu umożliwia nam dokładny wgląd w komorę zęba, odnalezienie trudno dostępnych ujść kanałów, usunięcie fragmentów złamanych narzędzi, a także pokonanie przeszkód anatomicznych, które mogą nam się pojawić w trakcie leczenia. Następnie, zgodnie z zaleceniami Polskiego Towarzystwa Endodontycznego, przystępujemy do poszerzenia kanałów za pomocą rozmaitych systemów narzędzi rotacyjnych, dokładnego płukania kanałów, żeby uzyskać odpowiednią dezynfekcję tych kanałów i do wypełnienia ich za pomocą termoplastycznych materiałów. Dzięki tomografii komputerowej, stożkowej tomografii komputerowej dedykowanej dla stomatologii, którą dysponujemy w atelier dentystycznym formo, jesteśmy dokładnie w stanie sprawdzić przed zabiegiem anatomię naszych zębów, dokładnie zaplanować ten zabieg i po zakończonym zabiegu sprawdzić efekty naszego leczenia.
Polećlekarza.pl. Ponad 100 tysięcy lekarzy w jednym miejscu.